Siemanko, jestem Kubator 28, a dzisiaj wam chciałem coś powiedzieć. Otóż to, że jakiś chłopak, oczywiście chłopak, no, napisał mi w komentarzach, że chce 20 odcinków z Minecrafta. No dobra, załatwię to, no. Co tam 20 odcinków, mogę 30. Przepraszam za takie odgłosy, ale niewygodnie mi się na tym krześle siedzi. Przesunę sobie go. O. No.
No już zgaś światło.
No, dobra. To jak weźmiecie dzisiaj pod tym filmikiem, albo też może być jutro, ale dzisiaj zaczynam kręcić serial. Teraz jak wbijecie 10 łapek w górę, 20, Boże, ile chcecie, ale ponad 10, ponad 20, lecę do 500 odcinków z Minecrafta. Nie żartuję. Nawet mogę do 100. Ponad 1000 łapek w górę, lecę na 500 odcinków. No. Dzisiaj właśnie zaczynam kręcić. Nie wiem, jakby dacie mi 10 łapek w górę, lecę z pierwszym odcinkiem. Mogę też, jakbyście chcieli, to właśnie nagram Skyrima i nie będę go wrzucać. Jak wam się spodobał, to napiszcie mi w komentarzach, jakie chcecie, czy go chcecie, czy go nie chcecie. Napiszcie mi. Tam miałem takiego, ale to zapomniałem go nazwać, bo ciocia przyjechała i mi przeszkodziła. To się nazywa Skyrim po prostu, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie wpisałem tytułu, tam też nie wpisałem tytułu, bo nie wiedziałem, co to może być. Paragonik. Właśnie byłem teraz na zakupach. Napisał mi tak samo ten na challenge, wtedy co było, to jogurt na twarz. Jogurt na twarz. Oczywiście mi się tego nie uda. Może mi się to uda zrobić, jak babcia mi da trochę hajsu, pojadę sobie i sobie kupię, bo ja nie jestem pełnoletni, żeby już hajs zarabiać. No. I właśnie teraz, przy tym filmiku pokażę wam, znaczy nie, teraz napiszcie mi, co mam wam pokazać wtedy, co były te bronie z papieru. Ale to inne. Mogę wam pokazać, jak zrobić tą sikierę. Jak zrobić tą sikierę, właśnie. Przepraszam, bo się mazłem. No, to jak zrobić tą sikierę, to napiszcie mi, to ja wezmę kartkę i wam będę pokazywać, dobra? No. To napiszcie mi, ja wam pokażę.
No. No to komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek w górę. Siemanko, cześć!